Stressed out housewives with
Narkotyki, panienki, pieniądze. Oto składniki potrzebne do stworzenia dobrego filmu gangsterskiego. Ale Martin Scorsese dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik.
That's right.
Leonardo DiCaprio.
I'm a former member of the
Oto powody, by obejrzeć Wilka z Wall Street. Chociaż, czy właściwie wszystkich już nie wymieniłem? Same fajerwerki jednak ciekawego dramatu gangsterskiego nie stworzą.
Money doesn't just buy you a better life, food, better cars, better pussy.
Do tego potrzebny jest wyrazisty bohater, a takim bez wątpienia był Jordan Belfort.
It also makes you a better person.
To na podstawie losów jego firmy maklerskiej i zawrotnej kariery rodem z lat dziewięćdziesiątych powstała najpierw bestsellerowa biografia, a potem jej adaptacja.
You can give generously to the church or I mean, you were literally putting and Queens.
Biografia pełna finansowych przekrętów, życia na krawędzi i grzesznych uciech tego świata, a wszystko do jakiejś szóstej potęgi.
So I thought to myself, who else have I not ready? You was the one with my cock in her mouth in the Ferrari.
Każdy, kto prowadził jakąkolwiek działalność gospodarczą, powie, że przecież prawdziwe życie nie może tak wyglądać. No może prawie każdy. Istotnie, szalona droga bohatera na finansowy szczyt jest maksymalnie przerysowana. Ale czy to źle? Celem filmu nie było suche przedstawienie faktów, lecz pokazanie, że z wielką mocą i fortuną przychodzi, no cóż, wielki hedonizm. Któż mógłby lepiej pokazać wzlot i upadek finansowego Ikara niż Martin Scorsese? Kiedyś w Chłopcach z Ferajny i Kasynie, a dziś w Wilku. Te same chwyty działają bez zarzutu.
Company public, we set the initial sales price and sold those shares right back
Kamera podążająca za narratorem relacjonującym akcję, sprytny bohater o nieposkromionym temperamencie, dynamiczny montaż i jeszcze bardziej dynamiczny język.
Fucking thirty thousand fucking dollars in one fucking month.
to our friends. The I,
Jedyny człowiek na świecie, który jest w stanie zagrać w jednym filmie dwudziestolatka i czterdziestolatka.
I know you're not following what I'm saying anyway. Last. I need to make my...
No, jeden z dwóch. Leo daje z siebie wszystko co najlepsze, będąc równie przekonującym w wersji dystyngowanej, rozgniewanej, szalonej czy po prostu naćpanej.
And I'm not talking about this. Xanax None of this. All right, political parties of choice.
Jordan Belfort w jego wykonaniu to postać tak charyzmatyczna, że chce się go oglądać więcej i więcej.
I can't figure out.
Wtóruje mu Jonah Hill w równie szalonej kreacji, a także debiutująca i emanująca seksem na kilometr Margot Robbie jako ekranowa miłość Belforta.
In addition to nanicillin shots so he could safely consummate.
Powstaje z tego teatr wręcz przepojony energią. Wiele osób zadaje pytanie, ale co właściwie z tego wynika? Czy film Scorsese zawiera jakiś morał?
Electronic bracelet around my ankle.
Czy to tylko diabelska pochwała hedonistycznego stylu życia?
Including the cost of refurbishing the entire twenty.
Ani jedno, ani drugie. I w tym moim zdaniem tkwi jego największa siła. Scorsese nikogo nie osądza, ale też nie pochwala. Po prostu pokazuje świat wielkich pieniędzy i wszystko, co się z nim wiąże. Tak szczegółowo i kolorowo, jak to tylko możliwe. A wnioski? Te z trzygodzinnej dzikiej imprezy z Leonardo DiCaprio każdy musi wyciągnąć sam.